Witam z wyspy Hormoz, Iran. Właśnie przypłynąłem. Lecimy szukać noclegu na dzisiaj. Stoją już riksiarze i nagabują, żeby wziąć ich usługi. Patrzcie, napis zniszczony. Pewnie ten krab go zjadł. O. Wyspa w Iranie. Kto by się spodziewał, że w ogóle taka wyspa jest tutaj. No ale jest. I to podobno jedna z najpiękniejszych wysp tutaj. Tam w oddali widać Bandar Abbas, miasto, z którego bierze się właśnie łódkę, żeby przypłynąć tutaj na wyspę. Tu mamy ruiny zamku portugalskiego, że wygląda na to, że Portugalczycy tutaj kolonizowali tą wyspę. Takie ruiny pozostały. No i mam taki guest house'ik znalazłem za 6 dolarów ze śniadaniem. Taki pokoik z lodówką. Jeszcze klimatyzacja, także spoko. 12:30, zrobiła się pogoda. Lecimy zwiedzać wyspę. Patrzcie, jaki krajobraz jest na wyspie. Mała wysepka, można ją wokoło zrobić, to wyjdzie jakieś 30 km. No ale są górki, także bardzo fajne widoki. No a ja lecę na pierwszy punkt, jaskinia z solą. Zobaczymy sobie, bo tutaj jest blisko. I w ogóle jestem w krótkich spodenkach. Pierwszy raz od ponad chyba jakoś miesiąca. W Pakistanie ostatni raz byłem. Miałem krótkie spodenki na sobie. Tutaj jest <clears throat> jaskinia soli. Ale ciekawe, czy można <clears throat> zejść do niej. To wszystko sól, moi drodzy. Ale myślałem, że będzie zejście tutaj do jaskini, a nie widzę nigdzie. Więc to chyba tylko o to chodziło, o takie miejsce. Taki wąwóz z solą. Okej, jest jaskinia. Ale czy my tam wejdziemy? Chyba nie.
Dobra, nie wchodzę, bo muszę się czołgać, a nie chce mi się. Ale to wszystko tutaj na suficie sól. Dobra, idziemy dalej w kolejne miejsce. Na przełaj tędy, bo nie chce mi się na koło iść. Wdrapałem się na taką górkę małą tutaj. I taki widoczek na, jeżeli się nie mylę, Zatokę Perską? Ale nie jestem pewien. Doszliśmy do głównej drogi i idziemy teraz drogą do kolejnego miejsca. A mamy takie widoki po lewej stronie, a po prawej takie. Dobra, idziemy tutaj. Widziałem dwa tuk-tuki z turystami tutaj skręcały. Sprawdziłem na mapie i coś tutaj jest. Także idziemy zobaczyć. Krajobraz przepiękny. Dolina Safronu tutaj jest. Taka żółta ziemia. Jakieś minerały tutaj zmieniły kolor tej ziemi. Bardzo fajne miejsce. Kolory tutaj kontrastują ze sobą. Żółty, brązowy. Bardzo fajnie. Patrzcie na te skały. Jakie wyrzeźbione. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo fajne miejsce. Ale lecimy dalej. Kolejne miejsce. Tutaj jaka fajna skała się ostała. Mamy plażę. Woda zabarwiona na lekko czerwono. Cały ten kolor tutaj z tych rur, z gór, wszystkie te minerały spływają tutaj do wody. I stąd takie zabarwienie. A tutaj mamy kolejną formację skalną. Bardzo ładnie wyglądającą. Tu mamy punkt widokowy na morze.
Dochodzimy do ostatniego miejsca dzisiaj. Tęczowa jaskinia. Ma fajnie wyglądać w środku. Mają być takie kolory tęczy, ściany i tak dalej. Tam jest zejście do tej jaskini. Trzeba zejść na dół. Są jacyś ludzie. Tu mamy wejście do jaskini. Tak wygląda jaskinia w środku. Kolory tęczy. Ale jest tutaj ciemno, nic nie widać. Ciemno w tej jaskini, nic nie widać. Także ktoś musi świecić latarką, żeby to coś było widać. Ale zdjęcie z flashem fajnie wychodzi. Dobra, wracamy do Hormoz, do miasteczka. 8 km stąd. Wrócimy sobie kawałek inną drogą, taką tutaj właśnie przez góry. A później, tak jak szliśmy na początku, tą drogą dla samochodów. Jaskinia super. Dobrze, że byli ludzie tam jacyś z przewodnikiem, bo tak to pewnie nawet bym nie wszedł do środka, bo nawet bym nie wiedział, że trzeba wejść. I w ogóle no strasznie ciemno było, nic nie było widać. Na szczęście można było świecić latarkami i wtedy jakiś tam coś tam nagrałem, ale sam nie wiem, co z tego wyszło. Wracam jednak inną drogą. Skręciłem w jakąś boczną uliczkę. Takie tereny. Normalnie jakbym był na innej planecie. I znowu sól. Muszę jakoś przejść na drugą stronę. A wszędzie woda. Kolejny dzień na wyspie. Piękna pogoda dzisiaj. Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj robimy drugą część wyspy. Zdecydowałem, że zostanę jeszcze jedną noc tutaj, bo naprawdę fajnie jest, można sobie odpocząć. Także lecimy pomalutku zobaczyć kolejne rzeczy na wyspie. Dotarliśmy do miejsca nazywanego Silence Valley. No i jest tutaj masa ludzi. Bardzo ładna okolica tutaj. Piękne górki.
Patrzcie, co tutaj powstało z tych skał. To wszystko sól. Bardzo fajna miejscówka. Silence Valley. Taką drogą idziemy dalej. Kolejny punkt. Czerwona plaża. Co chwilę dziury w drodze, a w tych dziurach sól. Przedzieramy się przez te góry. Także super trasa, naprawdę. Mogłem iść normalnie drogą, no ale tutaj zdecydowanie lepiej. Zmiana scenerii z białych, szarych skał na żółto-ciemne. Patrzcie tu, ale widok, mega. Niesamowite miejsce. Nazywa się The Valley of the Statue. Nie wiem, skąd ta nazwa, ale miejscówka sztos. Małe sprostowanie. Te białe góry, które widzieliśmy przedtem, to Snowy Mountain, czyli śnieżne góry, a teraz dopiero idziemy na Valley of the Statue. Mała pomyłka. No, taka miejscówka bez szału. Aha, wystarczyło wyjść wyżej i już jest bardzo fajnie. Piękna skała. A z drugiej strony wygląda tak. Piękny widok na morze. Idziemy dalej. Teraz kolejny punkt, czerwona plaża. Już widać przed nami morze. Jest czerwona plaża, ale tam chyba nie da się zejść do wody. Także lipa, zaraz zobaczymy. Krajobraz tutaj po prostu dalej zaskakuje. Patrzcie, jakie tam góry białe. Tutaj wszystko czerwone, a tam już zaczynają się białe kolory. No i mamy czerwoną plażę. Widok z góry.
Red Beach. No nie wiem, czy to dobry pomysł tutaj pływać w takiej czerwonej wodzie. Masa ludzi tutaj jest. Tego mi się nie podoba. Myślałem, że tutaj będzie mało ludzi, ale jest jak jest. Tutaj tak naprawdę są dwie plaże. Jedna czerwona, a druga srebrna. Właśnie nie wiem, czy to widać w kamerze, ale tak się to odbija. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale takie srebrne odbicie jest tutaj tego piasku. No i dojechaliśmy na Rainbow Valley. Nazwa oczywiście chyba nie muszę wyjaśniać. Wzięła się z tego, że skały są w różnych kolorach. Stąd też nazwa Tęczowa Dolina. Patrzcie tutaj, jakie kolorki. Wracam pomalutku już w stronę miasteczka. Po drodze będę mijał dwie plaże jeszcze, więc tam już na 100% trzeba wejść do wody. Nie ma innej opcji. No i myślę, że jakoś przed zachodem słońca dotrzemy do guest house'u. Pusta droga, ja i góry przede mną. Coś pięknego po prostu, ta wyspa. Najpiękniejsze miejsce w Iranie. Zdecydowanie. Tutaj mamy tą pierwszą plażę, którą mijam, ale zdecydowałem, że pójdę na drugą. Jest tylko pół godzinki, trzeba podejść, także tam sobie zostaniemy na dłużej. A tutaj brązowe jeziorko, zabarwiona woda. Tak wygląda. Kolejne miejsce z solą na ziemi i w tle góry. Jest plaża, druga, tylko zejść na dół i wbijam do wody. A tutaj ktoś sobie zbudował niezły hotel kolorowy.
No, to mam swój kawałeczek plaży. Jestem sam. Nikogo nie ma. Super. Popływamy sobie zaraz. Dobra, kończymy odcinek z Hormoz, z wyspy z Iranu. Mam nadzieję, że się podobało. Ja wskakuję do wody, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Ostatnim już chyba z Iranu. Będzie to odcinek z Shiraz. Także pozdrawiam, dzięki za oglądanie i do następnego razu.